Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się na gruntach gospodarstwa rolnego Kieloch. Ja się nazywam Kieloch Alfred. Prowadzę gospodarstwo łącznie z moimi synami, takie prawdziwe rodzinne gospodarstwo. Znajdujemy się na polu obsianym pszenicą. Rzepak, wiadomo, w tym roku nie było plonów. Tutaj przeszło gradobicie, bardzo dużo wysypanego rzepaku. Mieliśmy problem na polach, tak podejrzewałem, że będziemy mieć problem duży bardzo z samosiewami rzepaku. No jak zawsze miotła zbożowa przy granicach i przy polnych drogach, które tutaj widzimy, też jest czasami wyczyniec. Zastosowany tutaj był kilka tygodni temu preparat Ponto z dodatkiem diflufenikanu. Jak się obserwuje na polu, chwastów nie ma w ogóle. Chwasty małe, które wschodzą, to zaraz po wzejściu zaczynają żółknąć i po prostu zamierają. Efekt jest bardzo dobry, można po polu chodzić, pszenica już jest duża i bardzo ciężko znaleźć chwasty. A nowe, tak jak powiedziałem, wychodzą i za chwilę żółkną. Na tą chwilę można go polecić innym rolnikom, innym użytkownikom, można go polecić, ale tak jak powiedziałem, najwłaściwszą oceną to będzie okres koszenia. Jeżeli do okresu żniw pole dalej będzie, tak jak teraz widać, naprawdę czyste, no to wtedy już jest wybitnie godny polecenia, bo to już kolejny rok będzie jakby sprawdzone. Teraz działanie jest bardzo dobre, naprawdę nie ma, że potem przymrozki przyszły, że coś gdzieś nie działa, nie ma nic. Bardzo ładnie to widać, bardzo ładne działanie.